Nie wywodzę się z żadnej arystokracji. Pracowałem na początku fizycznie, zaczynałem od zamiatania ulic w centrum Katowic. Ja mam znajomego, który mówi, ja nigdy nie zapomnę tym politykom, że poróżnili mnie z moją mamą. Ja z moją mamą nie rozmawiam 3 lata. Że oni schodzą razem do tej restauracji sejmowej i niezależnie od opcji siadają i sobie żartują i się śmieją. A rodziny sobie skaczą do gardeł.
Rodek Zbigniew, sympatyk ruchu Polska jest jedna. Panie prezydencie, program gospodarczy, który dzisiaj został przedstawiony, jest bardzo inspirujący w tej części węglowo-geotermalnej, że tak powiem. Tylko rodzi się pewne niezrozumienie, bo jest to oczywistość. Dlaczego my z tego nie korzystamy? Przecież o tym na pewno wiedzą również inni ludzie, politycy. Dlaczego nie chcemy z tego korzystać? No, wiemy, że na pewno tu Unia Europejska stawia nam, robi nam pod górkę, że tak powiem. No i teraz się rodzi pytanie, trudne pytanie, polityczne pytanie, jaki jest nasz stosunek ruchu PJJ-u do Unii Europejskiej, bo my musimy być tutaj śmiali.
Dziękuję za to pytanie. Ono, słuchajcie, zawsze pada. Ono jest bardzo ważne. I ja myślę, że my musimy odpowiadać tak. Podobnie też jak właśnie robią Węgrzy. Bo najgorzej jest, wiecie, zamykać się w swoich granicach. To nie o to chodzi. Ale ja myślę, że Polska musi działać tak, musi współpracować z każdą wspólnotą, z każdym, ale żeby to było przede wszystkim z korzyścią dla Polski. To jest najważniejsze. A jak się to komuś nie podoba, to niech nas wyrzucą. Rozumiecie? A wiemy doskonale, że nas nie wyrzucą. Nie ma takiej możliwości. Polska ma tak ogromny potencjał, ale tak ogromny, że oni nas się będą trzymać rękami i nogami. My jesteśmy w stanie dzisiaj jako Polska dyktować warunki Unii Europejskiej. Tylko muszą być Polacy w polskim rządzie, patrioci. O to musimy, moi drodzy, zawalczyć. Ja nie chcę oceniać. Ja powiedziałem, nie będziemy krytykować, ale jedno wiem. Obserwując i patrząc na to wszystko, co dzieje się od 89 roku, zastanawiam się, kto nas reprezentuje. Więc nie mówmy wychodzić, wchodzić. Nie, po prostu współpracujemy z każdym, gdzie Polska ma korzyść. A jak komuś się nie podoba, że my stawiamy swoje warunki, walczymy o swoje, to niech nas po prostu wyrzucą. Rozumiecie? Tak trzeba to ludziom przedstawiać, bo wiele osób jest przekonanych, że no, to jest najlepsze, co mogło nas spotkać. I dobrze, niech tak myślą, ale my, jak pokażemy te pewne rozwiązania, to wtedy też otworzą im się oczy.
Bo tak jak pan powiedział, jest wielu, którzy już wie, ale jest gro ludzi, którzy są dalej zmanipulowani przez media, nie? Okłamywani bardzo mocno. I słuchajcie, jeszcze tylko dopowiem, bo my stawiamy na te wartości, a czasem pojawiają się takie pytania, no to to jest ruch tylko co, dla katolików, czy nie? Ja mówię, nie, to jest ruch dla każdego. Dla każdego człowieka, któremu nie przeszkadza to, że my jesteśmy wierzący, że stawiamy na te wartości, ale jesteśmy otwarci na każdego patriotę, który stawia na prawdę. Żebyśmy też wiedzieli, to zrozumieli. Dla nas nie ma znaczenia, czy ktoś jest wykształcony, czy ma tytuł profesora, czy nie ma w ogóle wykształcenia. Ja jestem prostym, normalnym człowiekiem, pochodzę z uczciwej śląskiej rodziny, gdzie tata był brygadzistą na parowozowni w Hucie Jedność, mama pracowała na Mannesmannie w planowaniu w biurze. Zawsze byliśmy zadbani, była nas trójka rodzeństwa. Ja pomagałem w wychowywaniu, bo było rodzeństwo młodsze ode mnie o 9 i 11 lat. Także nie wywodzę się z żadnej arystokracji. Pracowałem na początku fizycznie, zaczynałem od zamiatania ulic w centrum Katowic. To była moja jedna z pierwszych prac przez kilka miesięcy na trzecim roku studiów. Więc ja zaczynałem od pracy fizycznej i to jest dla mnie najpiękniejsze, że nie byłem, wiecie, jakimś tam młodym chłopaczkiem, który od razu trafił do biura ze stanowiskiem. Nie. Ja na wszystko musiałem zapracować. Zaczynałem od najniższych stanowisk, bo one są najważniejsze też. I trzeba każde stanowisko, każdą pracę, każdy zawód szanować. Więc my jesteśmy otwarci na każdego człowieka. Dla nas nie ma znaczenia, czy masz tytuł, czy nie masz. Najważniejsze, żebyś stał w prawdzie. To jest podstawa. A w Siemianowicach wygląda to tak, że mamy pracowników i mam nawet kierowników, którzy jawią się jako ateiści, ja jako wierzący, siadamy, słuchajcie, naprzeciwko siebie i dyskutujemy na argumenty. I wiecie, jak się kończy ta rozmowa? Że on mówi, Rafał, szanuję twoje poglądy, ja mówię, szanuję twoje poglądy i się rozchodzimy w szacunku. A dzisiaj co mamy? Dzisiaj społeczeństwo, rodziny są podzielone przez politykę. To jest, słuchajcie, tragedia. Ja mam znajomego, który mówi, ja nigdy nie zapomnę tym politykom, że poróżnili mnie z moją mamą. Ja z moją mamą nie rozmawiam 3 lata. Rozumiecie? Przy stole w niedzielę po prostu doszło do sytuacji, że już 3 lata nie rozmawiają. A oni, byłem w tej restauracji sejmowej nieraz, szczególnie w pandemii, jak walczyliśmy z segregacją, to byłem tam, bo tam nagrywaliśmy czasem też materiały. I ja widziałem, jak wygląda sytuacja po obradach. Wiecie, jak wygląda? Że oni schodzą razem do tej restauracji sejmowej i niezależnie od opcji siadają i sobie żartują i się śmieją. A rodziny sobie skaczą do gardeł. Matka przeciwko córce, ojciec przeciwko synowi, brat przeciwko bratu. Do czego doszliśmy? Najlepiej zarządza się przez konflikt. To nie jest przypadkowe działanie. Dlatego trzeba, moi drodzy, dzisiaj pewnej mądrości, żeby wyłapać, gdzie jest prawdziwa prawica, a gdzie jej nie ma.
To jest bardzo ważne. Dlatego my szanujemy każdego człowieka. Jak jest niewierzący, szanujemy cię. No, my nie możemy się, wiecie, odwracać od takich osób. Przede wszystkim jesteśmy otwarci dla tych osób, żeby dać świadectwo, pokazać, kim jest osoba wierząca, że to jest człowiek z poczuciem humoru, zabawny, lubi się powygłupiać, pożartować, jest normalny, napije się piwa. To nie jest żaden człowiek, który, wiecie, klęczy i modli się od rana do wieczora, jak nas przedstawiają, że to średniowiecze. Absolutnie nie. I nie możemy się tego bać. Nie może być tak, że jakieś ideologie LGBT czy gender, których jest 2% w Polsce, w każdym kraju i oni narzucają nam swoje racje i swoje trendy. Na to nie możemy pozwolić. A my zahukani jak myszki w rogu pod miotłą siedzimy i a nie mów w ogóle, że ty jesteś wierzący, bo wiesz, wyśmieją cię, nie? A oni z tymi ideologiami TVN, Polsat, TV wszędzie się promują tak naprawdę. Taką mają siłę przebicia. To my pokażmy, że my mamy jeszcze większą siłę przebicia. Że stawiamy na te wartości i się tego nie wstydzimy. Tylko jesteśmy normalni w tym wszystkim i autentyczni. To jest ważne. Czy jakieś pytania jeszcze? Bardzo proszę.
Tak, tam jeszcze było z tyłu pytanie. Tam się zgłaszał. Proszę bardzo.
Ja przypominam sobie, jak ponad 3 lata temu, szukając prawdy, szperaliśmy z żoną po internecie, żeby się dowiedzieć, co się tak naprawdę na tym świecie dzieje. Trafiliśmy właśnie na pana. Między innymi mieliśmy okazję podziwiać człowieka, który pełniąc funkcję państwową, uzależniony od góry, był pełen odwagi, żeby powiedzieć to, co mówił. Ale ja słucham z uwagą rozwoju tej partii już w tej chwili, prawda? I mam cały czas taki niepokój związany z tym, że osób, które myślą podobnie jak pan, znalazłem kilka. I problem jest tego typu, bo zbliżamy się do wyborów. To jest październik, to jest już bardzo krótki moment, a sam pan wspomniał, że w Polsce jest zarejestrowanych ponad 100 partii. Nieprzekroczenie tego progu wyborczego może spowodować, że mój głos oddany na pana, na tą partię, dostanie ktoś, kto wygrał. Przecież ta przewaga PiSu w Sejmie wynika stąd, że rozproszyliśmy głosy na pojedyncze partie, które nie weszły, zgarnęli mandaty i zamiatają jak chcą całym naszym tutaj społeczeństwem, wmawiając nam, że oni mają rację. Pan cały czas wspomina, że nie widzi pan możliwości współpracy z innymi politykami. Tak przynajmniej zrozumiałem te wcześniejsze partiami.
Więc w sytuacji takiej, gdyby no, sondaże wskazywały, że będzie problem z tym, żeby wejść, żeby, no bo tak, nie ma pan możliwości występowania w mediach, prawda? Czysty przypadek, że żona na przystanku zauważyła informację, że jest tu dzisiejsze spotkanie, bo inaczej byśmy nie wiedzieli. Zniknęliście nam z, że tak powiem, z YouTube'a w sensie takim, że przedtem pan często wyskakiwał. Ja nawet jak się otworzyło stronę, był pan, był ktoś z partii, można było posłuchać, dowiedzieć się, co się dzieje, że macie jakieś spotkanie. Zniknęliście, czyli trzeba poszukać. Czyli ten zasięg, ta możliwość dotarcia przez was do większej grupy osób, którzy się zgadzają, bo też widzę, zresztą z małżonką też pracujemy nad tym, żeby przekazać ludziom tą informację o tym kłamstwie i tej śmiertelnej choroby, ale również to, co robią z naszą gospodarką. Bo ja tak jak patrzę na tą gospodarkę, mówię, ja już swoje przeżyłem. Ale tutaj są moje dzieci i moje wnuki. Jeżeli my będziemy kupować węgiel z Kolumbii i mówić, że on jest lepszy, bo on nie ma CO2, a zasypujemy i niszczymy kopalnie, niszczymy nasze majątki, to naprawdę nie mogę na to patrzeć i musimy jakoś działać. Czy przewiduje pan ewentualnie taką sytuację, że zaapeluje pan do swoich potencjalnych wyborców w sytuacji, gdyby było ryzyko, że głos oddany na pana będzie moim straconym głosem, bo mogę oddać tylko jeden w wyborach.
Nie trzeba wierzyć sondażom.
Moi drodzy, to ja zrobię taki eksperyment, jak robię na każdym spotkaniu. Powiedzcie mi, kto z Państwa wcześniej głosował na PiS? Widzi Pan? 90% ludzi na spotkaniach, a jest między 70 a 220 osób. Jak za każdym razem pytam o to, to jest ta sama odpowiedź. 90% ludzi to są ci, którzy wcześniej głosowali na tą opcję. Proszę? Tu troszkę mniej, ale widział Pan większość, proszę? Też. Większość, 70% tutaj co najmniej. Także nie jest tak, <laughs> wiecie, bo każdy stawiał na tą prawicę, nie? Wtedy myślał, że to wszystko jest takie autentyczne, prawdziwe. Ja też byłem przekonany, że tak jest. Ja też byłem przekonany, że tak jest. Więc tutaj już jest przynajmniej z 3-4%. Teraz proszę zobaczyć, 14% ludzi, którzy głosują dzisiaj, już są niezdecydowani. Jest ogromna grupa osób, którzy mówili, ja już nie pójdę na wybory, bo nie mam na kogo głosować. I to są ludzie, którzy już dzisiaj mówią, mamy nową alternatywę, jest Polska, jest jedna, będziemy stawiać na nową siłę polityczną, bo to jest, bo tu widzimy, że to jest autentyczne i prawdziwe. I wie pan, jak ja jeżdżę po całej Polsce, to może to wyglądać tak, jak w mediach nas nie widać, ale jednak ludzie już pewną świadomość mają i wiedzą.
Także my teraz to musimy tylko przełożyć, jak nas wpuszczą w mediach głównego nurtu. No, wie pan, w kampanii będą musieli. Czas antenowy, o tym mówię. Wtedy muszą wpuścić i to będzie ten czas, żeby dotrzeć jeszcze do kolejnych 5-10%. Więc myślę, że wiele osób może się zdziwić, może to być wielkie zaskoczenie, ale wydaje mi się, że jest duży potencjał jeszcze w tej organizacji i mamy troszkę czasu, żeby docierać. Zobaczcie, po takim spotkaniu każdym, jak są też materiały do wzięcia, każda z osób, jak byłem czy na Lubelskim, czy gdziekolwiek, najpierw była jedna osoba i od tej jednej osoby dowiedziało się już kilkanaście osób. No podam wam przykład z wczoraj z rozmowy z Sopotu. Teraz będziemy mieli takiego przedsiębiorcę, który ma dużą firmę zajmującą się PR-em. I też chce się włączyć. I mówi tak, zadzwoniłem do prawnika znajomego i wysłałem mu stronę waszą. I mówię mu tak, weź zobacz, bo on mówi tak, wiesz co, startowałbym do Rady Miasta, ale już musimy stworzyć jakąś nową siłę. A on mówi, nie twórzmy nowej siły, tylko zobacz PJJ. I on, słuchajcie, dzwoni po 15 minutach i mówi, wiesz co, popatrzyłem na to, mnie to przekonuje. Ja bym w to wszedł, ja bym chętnie z nim porozmawiał. I wiecie, i tak to działa. Musimy jednej, 5, 10, 15 osobom przekazać, musimy to robić oddolnie. I to dociera, bo to trafia. Jak ktoś już posłucha, to już zaskoczy od razu. I zaraz przekazuje dalej. Więc ja bym no nie przekreślał tego, bo wydaje mi się, że ta szansa między 7 a 11% realna jest. Także tak to dzisiaj szacuję.
Media społecznościowe też.
Dziękuję. Tak, tak, dokładnie.
Dziękuję wszystkim panu.
Jakieś pytanie jeszcze?
Po części już pan odpowiedział na to pytanie, ale chętnie zadam, może doprecyzuję. Proszę nie traktować tego na przekór, tylko chciałem usłyszeć. Pierwsza sprawa, jakie jest pana podejście takie do tego, że jesteśmy w Unii Europejskiej, czy totalnie na nie, czy totalnie na tak, no to tak. I jedna sprawa, za co mógłby pan docenić ten rząd?
Za co?
Za co mógłby pan docenić ten rząd?
Obecny?
Tak. Dziękuję.
Słuchajcie, na przestrzeni ostatnich 3 lat, z tego co wiemy, patrząc na dane, dodruk pieniądza był na poziomie między 650 a 700 miliardów złotych bez pokrycia. No więc powiem tak, gdybym ja miał taką możliwość w mieście, że miałbym w sekretariacie taką drukarkę, gdzie mógłbym sobie rocznie 100 milionów dodrukować, to ja myślę, że mieszkańcy by mnie na rękach nosili i by mnie tylko chwalili. Więc wie pan, trudno oceniać Ja przez pierwsze 4 lata kadencji działałem tak, że zrealizowaliśmy ponad 400 inwestycji. I ludzie do mnie przychodzili i mówili: Rafał, ty na pewno zadłużasz to miasto na potęgę. Ja mówię: nie. To zadłużenie, jakie było na początku, takie samo jest, identyczne jest po 4 latach. Nic się nie zmieniło, a zrealizowaliśmy 400 inwestycji. Ludzie nie wiedzieli w ogóle, co się dzieje. Nowe parki, skwery, drogi, baseny i tak dalej. Teraz jest oczywiście dramat, bo teraz jesteśmy tak dokręceni przez ten rząd, że się praktycznie nie ma, kredytujemy się. Dzisiaj miasta w Polsce, prezydenci mówią, nie wiemy, czy nam starczy pieniędzy do października. Taką mamy dzisiaj sytuację w samorządach. Jest dramat. W Siemianowicach też jest ciężka sytuacja finansowa. Skarbniczka jest wystraszona, bo mówi, jest ciężko. Tak jest w całej Polsce. Jeżeli miałbym patrzeć na pewne rozwiązania, na pewno to 500+ to było rozwiązanie, które pomogło wielu rodzinom. Czy ono zwiększyło dzietność? Absolutnie nie. Ja to widzę po moim urzędzie stanu cywilnego, gdzie mamy dane, więcej mamy zgonów niż urodzeń. Także to jest w całej Polsce. To jest tendencja, starzejemy się bardzo. Czyli jedynie podniosło to trochę standard. To, że na krechę, tak, to, że na krechę, okej, ale są, ja zawsze mówię tak, że są pewne rzeczy, które należy chwalić, a są rzeczy, gdzie trzeba mówić, że jest to złe.
Ubóstwo zmniejszyło ubóstwo.
Tylko pytanie, czy ja bym się chwalił w pierwszej kadencji, gdybym wziął 300 milionów kredytów, zrobił ludziom inwestycje, a ludzie mi powiedzieli, przecież za 5 lat bankructwo Siemianowic. Co nam z pana inwestycji, jak dorżnął pan Siemianowice teraz? Jaki pana bohater? To jest tak, jakby pan się wziął 1 000 000 złotych, kupił sobie Mercedesa i dom, a pana dochód powiedzmy jest 2000, a pan ma raty 10 tysięcy. I co po roku się stanie? Nie? Rozumie pan? Więc można za pewne rzeczy chwalić, tylko pytanie, patrzmy, jakie będą konsekwencje tych pewnych decyzji. Oni się dzisiaj tym w ogóle nie martwią, bo to jest przyzwolenie, moi drodzy, globalne. Globalnie do dróg pieniądza idzie. Stany. Jak myślicie, jakie jest zadłużenie Unii Europejskiej względem PKB? 85%. Zadłużenie Unii. To jest ta Unia, co nam daje te dotacje. Z czego ona nam je daje? No, drukarki są gorące, nie? Tu jest to, także, a co do Unii, no to tak jak wspomniałem, ja jestem tego zdania, że przede wszystkim musimy stawiać na to, żeby to była korzyść dla Polski. Nie tylko nasza, obopólna, zawsze obopólna, bo musi być partner też zadowolony, z którym współpracujemy, z tej wymiany handlowej, z czegokolwiek, ale przede wszystkim to musi być z korzyścią dla nas. I ja bym absolutnie nie mówił, że my musimy wychodzić, zostawać. Robimy swoje, dyktujemy warunki pewne. Jak się nie podoba, wyrzucajcie nas, proszę bardzo. Zobaczcie, Wielka Brytania 8 grudnia podała do informacji publicznej 2.22, że rozpoczyna budowę nowej kopalni węgla. No tak, oni są poza Unią. Ale Niemcy nie są poza Unią, a zwiększają zakres wydobycia. Niemcy mogą wszystko. No.
Zresztą to jest okręg turoszowski, ten, za który my kary płacimy, bo wodę zabierają.
Dzięki. Proszę?
No zresztą rozbudowują kopalnię w okręgu turoszowskim, gdzie my płacimy kary za odwadnianie wody.
Tak, dokładnie.
To oni nie.
Niemcy zalewali swoje kopalnie wodą, bo to konserwuje. Można powiedzieć taka swoista konserwacja, a my zamulaliśmy. I żaden rząd nie pozwolił Niemiec na to, żeby zniszczyć szyb. A my co? My poniszczyliśmy, bo szyb jest sercem jak gdyby każdej kopalni. To jest największy wkład, jaki trzeba ponieść na budowę szybu.